E, witam bardzo pięknie. Kolejne znaki, kochani. Będzie to teraz waga, skorpion i strzelec. Opracowana, kochani, pod kątem co myśli, co czuje i co zamierza. Moi drodzy, żeby nie tracić czasu już na gadulstwo, startujemy, lecimy i zaczynamy od wagi. E, co osoba myśli, jeżeli chodzi o wagę? Słuchajcie, tutaj jest bicie się z myślami. To jest myślenie o tym, że nie ma tutaj mianownika wspólnego pomiędzy Wami z różnych powodów. Nie będę wnikać. Słuchajcie, widać tutaj napiętą atmosferę, widać tutaj kłótnię, widać tutaj um, taką, bym powiedziała, niemożność uporządkowania czegoś, tak bym to ujęła. I krótko mówiąc, słuchajcie, mamy spór, mamy zwadę. Bardzo często może tak być, że osoba myśli, że co ona by nie zrobiła, nie powiedziała w tej chwili, to spotyka się to tak naprawdę z biciem po rękach. Czyli, że na przykład ja wychodzę z czymś, mówię to i to, druga osoba warczy, syczy i odpycha mnie w tym momencie. Poczułam coś takiego, kochani, bo tutaj widać konflikt, widać zwadę, widać, że załóżmy nawet jak ktoś coś powie, coś zrobi, to druga strona nie jest przyjaźnie nastawiona, więc osoba może o wadze w ten sposób myśleć, bądź mieć takie myśli, że nie ma tutaj pomiędzy nami harmonii, sympatii, spokoju, wspólnego mianownika, jakiejś takiej sytuacji, że jedno do drugiego sympatycznie, miło, ciepło i miłościwie patrzy, ale może też tak być, że dana osoba bije się z myślami w jakimś temacie. Co się męczy, co się dręczy, ona nie wie, co ma zrobić, ona nie wie, jakie ruchy ma wykonać i szarpie się z tym wszystkim, bądź szarpie się z relacją z wagą. Czemu o tym mowa? Dlatego, że kochani, w uczuciach tej osoby też nie jest najlepiej. Co osoba czuje? Ta osoba jest po prostu czymś wycieńczona. Ta osoba uważa nawet wręcz, słuchajcie, no powiem to, ponieważ karta dziesiątek z reguły pokazuje zakończenie czegoś i przyznam szczerze, że może też to być obrazowane sytuacją, że tutaj już uczuć, uczuć nie ma. Tutaj uczucia już się zakończyły. Ta osoba może oczywiście też, patrząc na te dwie karty jednocześnie, emocjonalnie coś bardzo prze-, przeżywać, być czymś dobita albo stwierdzić, tutaj już miłości pomiędzy nami nie ma. Jest, że tak powiem, takie pole, w którym tak naprawdę ja się szarpię, co z tą relacją zrobić, co tutaj powinnam począć, albo no tak, no co powinnam począć w tej kwestii, bo ja widzę, że emocji, emocji nie ma, uczuć nie ma, bliskości nie ma, porozumienia nie ma. Jest tak naprawdę, słuchajcie, taki klimat, w którym nie możemy wspólnie razem cieszyć się życiem. Tego typu rzecz tutaj zauważam. Ktoś może też bić się z myślami, bo emocjonalnie tak naprawdę naprawdę czuje pustkę, patrząc na tą kartę. Chce coś definitywnie zakończyć i załóżmy, jest tym póki co jakby bardzo mocno zatrwożony, załamany, czy też załamana, bo ona bije się z myślami, jak ma to wszystko w ogóle ogarnąć. Ale widzi pod kątem, słuchajcie, patrzenia, myślenia i emocjonalnego podłoża, że nie ma tutaj o czym dyskutować, żeby było dobrze, tak? Jest tego typu klimat.
Słuchajcie, plany i zamiary tej osoby są dwojakie. Albo ta osoba kurczowo się tego trzyma, pomimo tego, że bije się z myślami, pomimo tego, że nie ma tutaj mianowników wspólnych, pomimo tego, że nie ma pomiędzy nimi, pomiędzy wami takiej sympatii, pomimo tego, że jest dobicie emocjonalne, takie zdołowanie emocjonalne, wręcz zakończone uczucia, to ta osoba kurczowo się tego wszystkiego trzyma, bo na razie póki co nie jest w stanie odważnie coś z tym, coś z tą relacją zrobić. To jest raz. A dwa, może tak być, że plany i zamiary tej osoby są po prostu takie, że to jest ktoś materialistyczny, słuchajcie, może tak być, bo tutaj jednak przytulamy kasę do siebie, jednak to jest ważne. E, więc mogą być takie plany, kochani, żeby coś jeszcze z tego wyłuskać dla siebie. Słuchajcie, wagi, bądźcie ostrożne, bo tutaj ktoś wie, że uczuć brak. Tutaj nawet wręcz ta osoba nic nie czuje. E, ta osoba zdała sobie z tego sprawę, że to jest takie, słuchajcie, tutaj nawet nie można dyskutować o przyjaźni, patrząc na te emocje, które tutaj w tych kartach są, ale ktoś jest chciwy, ktoś chce coś mieć dla siebie, ktoś chce coś zgarnąć z tego, albo jeszcze ewentualnie to, co powiedziałam na początku, ktoś kurczowo się czegoś trzyma, bo coś jest tutaj dla niego ważne, ale bardziej pod takim pułapem materialnym, czyli na takiej zasadzie zostawiłabym to wszystko w cholerę, ale co z tego, bo, bo tutaj może stracę, tak? Może nie będę mieć później jakby możliwości materialnych, finansowych, takich, a nie innych, więc póki co kurczowo będę tutaj w tym wszystkim trwała, pomimo tego, że szarpię się z tym wszystkim od jasną cholerę, ale będę siedzieć, bo mam tutaj, słuchajcie, w dłoniach tą kasę, tak? Więc moi drodzy, coś takiego może być, ale to też może być, że jego plany, zamiary tej osoby są takie, żeby coś wyszarpać dla siebie, jakąś korzyść bardziej materialną. Dlatego tutaj, drogie wagi, uważałabym a tak naprawdę na osobę, o której w tej chwili pomyśleliście, bo to nie jest, słuchajcie, w ogóle to, to, to nie jest dobre, nie jest dobre. Wagi, jeżeli się odnajdujecie w tym czytaniu, a potrzebujecie bonusa, dajcie znać, bo faktycznie klimat jest ciężkawy, energie są tutaj cholernie ciężkie, relacja słabawa, szarpiąca się, bez emocji, z, z taką fazą zysku. Jeżeli coś takiego czujecie, macie, dajcie znać, ewentualnie pomyślimy o bonusie. Skorpiony. U skorpiona tak, jeżeli chodzi o myśli tej osoby, są mocno zamknięte. Słuchajcie, to jest osoba, która ma bardzo szeroką, powiedzmy, intuicję, czyli gdzieś intuicyjnie wyczuwa pewne rzeczy. Jest duchowo bardzo mocno też nastawiona i otworzona, kochani, na Was. To może być w ogóle relacja, która na chwilę obecną jeszcze nie jest taka stricte mocno oficjalna. Ja nie mówię, że to ma być romans, ale może to być coś na takiej zasadzie, że jeszcze tak załóżmy oficjalnie w różnych aspektach razem się nie połączyliście, czyli na przykład, nie wiem, nie ochajtaliście się, nie zamieszkaliście wspólnie, nie macie wspólnego kota czy psa, wiecie, o co mi chodzi. Coś takiego, więc tutaj jakby coś jeszcze oficjalnie do końca nie jest powiedziane, tak rodzice Was na przykład może nie znają, ale również, kochani, ktoś mocno duchowo z Wami połączony, który, słuchajcie, ostatnio pracuje na zasadzie intuicji, bo mi się wydaje, bo ja przeczuwam, I słuchajcie, i nawet te takie przeczucia i jakieś tego typu aspekty nie są Wam mówione, bo to jest ktoś, słuchajcie, kto jest być może głęboko zamknięty przed Wami ze swoimi myślami, takimi, które gdzieś wewnętrznie, słuchajcie, w sobie oczywiście rozwija. Kochać Was kocha. Jeżeli chodzi o uczucia, jak najbardziej tak, otwartość emocjonalna, zakochanie, stan takiego wielkiego M, czyli wielkiej miłości. I tutaj nie ma o czym dyskutować, bo te karty ewidentnie, kochani, to pokazują i tym biją. Kocham, jestem zakochana, jestem zakochany, idę w Twoim kierunku, chcę się Tobą troszczyć, opiekować, moje serce należy do Ciebie. Plany, zamiary. Słuchajcie, tutaj jest sytuacja głębokiej miłości, ale również namiętności, pasji, ognia, klimatu, gdzie dana osoba, kochani, tutaj do Was bardzo mocno lgnie i bardzo razem z Wami tutaj wspólnie chce coś przeżywać. To jest takie, słuchajcie, obopólna chęć, albo no tutaj zamiary, plany zasadzenia nowego drzewa, rozpoczęcia życia z Wami tutaj być może, kochani, od nowa, więc um, zróbmy to od początku, zróbmy to na nowo. Jestem gotowy, gotowa z Tobą te życie tutaj wspólnie tworzyć, ładować w to mnóstwo energii, pasji i wszystkiego innego, aby to rozkwitało. Taki jest, kochani, przekaz dla Skorpiona. Pozdrawiam. No i moi drodzy strzelce, uuu, co ta osoba myśli o Was? Słuchajcie, tam ta, to, to powiem Wam szczerze, że trochę słabe te karty, poza ostatnią, yy, która zresztą tutaj troszeczkę mnie dziwi, ale do rzeczy, do rzeczy. Słuchajcie, sytuacja jest taka. Yy, ktoś myśli o Was, że, że zatajacie coś przed tą osobą, że ukrywacie coś przed tą osobą, albo co gorsza, że kłamiecie, oszukujecie, manipulujecie, zdradzacie i nie można Wam ufać. Chyba że jeszcze alternatywnie, że boicie się zrobić jakiś krok, że macie, że tak powiem, jesteście takimi troszeczkę cykorami, tchórzami. Słuchajcie, no bo ta karta ewidentnie pokazuje, że coś jest robione za kulisami, coś jest tu poukrywanego. Nie można tutaj na tą osobę z całą pewnością liczyć, nie można jej ufać, więc ten wasz partner, partnerka, strzelce nie ufa wam. Ona wam nie wierzy, ona wie o tym, że możecie działać za jego plecami, ona wie o tym, albo to no może tak myśli, bo to się już wydarzyło oczywiście, ale gdzieś tutaj nie czuje się pewnie przy was, tak? To jest taka sytuacja, ja jej nie mogę do końca wierzyć, czy jemu. Ja nie czuję się pewny, ja nie ufam. To jest ktoś, kto, kurczę, mnie okantował, okłamał, kto skrzętnie mną manipuluje. To jest albo robił to wcześniej i dlatego ja na chwilę obecną nie ufam tutaj owej osobie. Więc no takie ma myślenie troszeczkę, kochani, tego typu. Względnie może się was bać, może się was lękać, może być niepewnym was, bo to niekoniecznie, że kłamiecie, oszukujecie, ale czy też on tak czuje, że możecie go okłamywać, oszukiwać, ale może się czuć niepewny wobec was, może gdzieś tutaj nie mieć tego zaufania, ale też jednocześnie bać się was w jakiś pewien sposób.
Nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie mam bladego pojęcia, kochani, bo ta karta naprawdę sama w sobie jest negatywną kartą i ciężko mi jest jakoby tutaj, kochani, zastanowić się nad tym, co konkretnie ta osoba tutaj mogłaby sobie sądzić, myśleć. Ale coś jest, kochani, za plecami robione, ukrywane, manipulowane, oszukiwane, okłamywane, niepewne, brak zaufania, słuchajcie, nie mam bladego pojęcia. Myślenie jest słabe. Zresztą słuchajcie, dlaczego? Może dlatego, kochani, że tutaj gdzieś w emocjach, przede wszystkim zacznijmy od tego, że jest to ktoś, kto może z Wami być, ale słuchajcie, niekoniecznie dlatego z Wami, znaczy jest z Wami dlatego, że możecie mieć rodzinę, tak? Ale gdzieś w emocjach, kochani, jego serce należy zupełnie do innej osoby, to tak na marginesie. Tutaj w ogóle te karty przedstawiają, słuchajcie, związek stały plus romans. To jest ewidentne. Ukrywany związek, oczywiście mówienie tutaj tak, tak, jesteśmy razem, tworzymy relację, związek, ale teoretycznie ja i tak wymykam się, ja tutaj i tak mam kogoś innego, albo też wie o tym, że tak naprawdę nie ma do Was zaufania, nie może z Wami czegokolwiek zbudować, stworzyć albo otworzyć się emocjonalnie na Was, bo tutaj zwróćcie uwagę na kartę kochanków. Ja Wam aż ją zbliżę. Słuchajcie, jest mężczyzna, są dwie kobiety. Oczywiście to nie musi taka być konfiguracja, może być jedna kobieta, dwóch mężczyzn, to też miejcie na uwadze. I słuchajcie, i tutaj jeżeli chodzi o emocje, jeżeli to jest sytuacja tego typu, że ta osoba jest z Wami, tworzycie jakąś relację, związek, jesteście na przykład tą rodziną, o czym sugerowałaby tutaj karta ostatnia, to może to być taka sytuacja, że okej, on, on z Wami jest, ale nie ufa Wam. Gdzieś tutaj, słuchajcie, gdzieś w myślach, nawet wiecie co, nie powiedziałam o tym, ale powiem. To jest takie myślenie, jak tutaj uciec, jak tutaj sprytnie się z tego wycofać, jak tutaj, nie wiem, czerpać korzyści poza tą relacją, bo jego serce, strzelce, należy do kogoś innego. On może z Wami tutaj tworzyć coś, budować, słuchajcie, robić zakupy, malować Wam ścianę, słuchajcie, nie wiem, co tam, co tam jeszcze, być z Wami dla dzieci, ale jego serce nie jest Wasze. Nie jest wasze, bo on ucieka od Was, on się wymyka. On tak samo powiedziałam, może Wam nie ufać, nie wierzyć i tak dalej. Tutaj mogło zadziać się coś bardzo złego, co oddaliło Was od siebie, albo po prostu, no Wy byłyście perfekcyjne, zajebiste i wszystkie inne tam oczywiście strzelce, ale ktoś po prostu jest nieszczery, on ucieka, on ma kogoś, jego serce jest zajęte przez inną osobę i gdzieś um, wpatrzony w zupełnie inny świat. Sorry, no tak to po prostu wygląda. Ja wiecie co, ja Wam powiem szczerze tak, jeżeli macie oczywiście cudowne związki, nie słuchajcie tego, poszukajcie w ascendencie, względnie alternatywnie oczywiście, jak najbardziej u innych osób, tak? Bo być może tam akurat energia kart trafi bardziej pod Waszą energetykę, ale tutaj widać nieszczerość, nieufność, słuchajcie, wymykanie się, uciekanie, oszukiwanie, być może, słuchajcie, Was, być może Wy ich, ale nie ma tutaj dozy zaufania pomiędzy dwojgiem ludzi. Ja jej nie ufam, ja jemu nie ufam, ja jemu nie wierzę, ja chcę od niego wymykać się, nie wiem, coś tam, coś tam. W mojej głowie tak naprawdę jest to, żeby uciec.
Czemu? Bo moje, w moich emocjach jest inny człowiek. Jest inny człowiek i oczywiście gdzieś w takiej fazie, że wy strzelce możecie podejrzewać, że tak jest. Oczywiście alternatywnie, słuchajcie, ta osoba, bo my tu mówimy, co jest też w jego emocjach, on może was podejrzewać, że macie jakiś romans na boku. On sobie z tego zdaje sprawę i koniec, kropka. Ale co planuje, co zamierza? No jeżeli jesteście rodziną, partnerstwem stałym, to póki co nie zamierza nic, skoncentruje się tutaj na tym, żeby coś pod kątem finansowym, zawodowym działać, robić. Zresztą słuchajcie, jeżeli jesteście rodziną, no to po prostu jesteście. Natomiast w emocjach on nie jest wasz, ona też nie jest wasza. W umyśle on też nie jest wasz, ona też nie jest wasza. Więc to jest taka sytuacja, jesteśmy współlokatorami, bardziej. Ewentualnie, jeżeli to nie chodziłoby o rodzinę, to jest to taka opcja, w której po prostu ktoś koncentruje się w tym momencie na pieniądzach, na sprawach inwestycyjnych, na sprawach zawodowych i aktualnie nie ma żadnych planów. Chyba że planuje coś względem domu, mieszkania, rodziny, jakieś zakupy, inwestycje, tego typu rzeczy, ale zastanówmy się wówczas, czy my tutaj mamy co budować, bo to jest, słuchajcie, no taka opcja, okej, no możemy wspólnie razem kupić farbę do przedpokoju, e, możemy coś tam innego na przykład wspólnie razem zrobić, ale to mnie męczy. Słuchajcie, to jest drastyczne, dramatyczne. Strzelce, dajcie znać, bo ja Wam powiem szczerze, że aż przyklękłam, jak te karty wyciągnęłam, więc dajcie znać oczywiście w komentarzach, kochani, o co tutaj chodzi, kto tu kogo zdradza, kto kogo ma, um, jaka tutaj jest nieszczerość, nieufność, jakieś wymykanie się, uciekanie, słuchajcie, nie mówienie prawdy, yy, słuchajcie, jakaś nieszczerość, kłamstwa, manipulacje, kochani, nie wiem, co to jest, ale w zamiarach, planach jest, chyba że ta osoba po prostu chce zbudować szczęśliwą, stabilną rodzinę. Tylko pytanie, czy z Wami? Jeżeli nie jesteście w relacji związku, no to jego plany są takie. Ale, no mówię, serce nie jest wasze, umysł nie jest wasz, no chyba że on o Was ma takie zdanie, tak? Że możecie być takimi osobami, które kiedyś bardzo mocno zawiodły i on nie ma zaufania w tym momencie do Was i gdzieś, ale uczuciowo mimo wszystko gdzieś, kochani, są tutaj dwie osoby inne, tak? To znaczy jest on i ta osoba, jedna i druga i tutaj, no niestety serce niekoniecznie, kochani, do Was może należeć. Bazując na tych, kochani, dwóch kartach. Ewentualnie on wie, że Wy macie romans i to Wy się wymykacie, on sobie z tego pomaleńku zdaje sprawę i koncentruje się w tym momencie na kasie, na pracy, żeby tego tematu nie mielić. Dajcie znać, strzelce, bo ja mam takie poczucie, patrząc na te karty, że Wam to by się przydały, a nawet z dwa bonusy, ale dajcie znać, żebyśmy wiedzieli, co robić, kochani, bo być może nie ma tu ani jednego strzelca, który ma tego typu energię. Słuchajcie, to jest jakiś tam, nie wiem, strzelec, wiecie, z kosmosu, nie mam bladego pojęcia.
Słońce moje, pozdrawiam wszystkie wagi, skorpiony i strzelce. Kochani, dużo miłości, dużo szczęścia. Pamiętajcie, jeżeli macie taką kichę jak strzelec, budujcie relacje z ludźmi, do których czujecie miętę przez rumianek, odwzajemnioną. Cieszcie się życiem. Życie jest tak krótkie, że naprawdę szkoda go na beznadziejne związki, na beznadziejne miłości, tylko kochani na to, aby naprawdę fantastycznie czuć się w tych związkach, które budujecie i macie. Buziaki.